Przede wszystkim witam serdecznie wszystkich sympatyków klubu i zdecydowałem się z jednego powodu. Jest to dobrze zorganizowany klub grający na zapleczu Ekstraklasy. Ja gdzieś mam tą swoją wizję swojej jakby powiedzieć przygody trenerskiej i kiedy dostałem propozycję pracy w Chrobrym, no od razu bez wahania ją przyjąłem. Tak jak pani powiedziała, no poprzednicy, czy trener Mamrot, czy, czy trener Dżurdżewicz, no zrobili tu kapitalną robotę, co świadczy o tym, że tu są dobre warunki do pracy i postaram się ze moim sztabem nowym, bo będą małe kosmetyczne zmiany, zrobić tutaj podobną robotę jak oni.
Z pewnością na pańskie doświadczenie ma duży wpływ praca w Legii, którą obecnie pan również wykonuje. Czego się możemy spodziewać tak naprawdę po Chrobrym w nowym sezonie w związku z tym?
No na pewno będziemy chcieli grać widowiskową piłkę, bo to jest zawsze mój jaki, taki pierwszy cel jako trenera, żeby kibice, którzy przychodzą na stadion, mieli tego, z tego też trochę frajdy. No, nie unikniemy pewnie błędów w defensywie i dlatego trzeba się skupić też mocno nad pracą, nad, nad tą jakby formacją. Będziemy chcieli jak najwięcej punktów uzyskać w całym roku i myślę, że razem z pomocą naszych kibiców jesteśmy w stanie to osiągnąć.
Pierwsze ruchy kadrowe już w sumie za nami. Wczoraj Kamil Wojtyra podpisał kontrakt. Jak pan myśli o kolejnych tych transferach, to czego możemy też również oczekiwać?
No, jak wiemy, kilku zawodników poprzez dobrą grę w zeszłym sezonie odchodzi od nas do klubów z wyższej ligi, bo już wiemy, że do Śląska odszedł Żuchowski, tak? Musimy te ubytki uzupełnić, bo kadra piłkarska nie lubi próżni, więc musimy tutaj z dyrektorem Prejsem poszukać na rynku jeszcze piłkarzy, bo dokonaliśmy do tej pory trzech transferów. Dwa są jeszcze nieogłoszone, ale myślę, że jeszcze kolejnych trzech możemy się spodziewać, bo kadra musi być silna i, i dobra przede wszystkim jakościowo.
Wczoraj oglądał pan mecz naszych rezerw. Czy nasza młodzież ma szansę też tutaj przy pierwszym zespole kontynuować swój rozwój?
Ja myślę, że tu ogólnie praca akademii i warunki, jakie tu stworzyli włodarze klubu, są ku temu, żeby ci młodzi zawodnicy dostawali coraz więcej szans w pierwszym zespole i stąd moja obecność wczoraj na meczu rezerw. Sobotni mecz też będę chciał obejrzeć sobie i kilku zawodników na pewno dostanie zaproszenie na pierwszy trening pierwszego zespołu.
No to w takim razie na tę chwilę co może pan powiedzieć o klubie i o drużynie?
No, bardzo miło jestem zaskoczony tutaj warunkami do pracy, bo widzę, są bardzo dobre obiekty, wszystko jest na miejscu. Jeszcze drużyny nie poznałem, ale też już z utęsknieniem czekam na, na pierwsze spotkanie z zawodnikami. No i myślę, że ciężką pracą jesteśmy w stanie tutaj na pewno dorównać osiągnięciom z poprzednich lat. Będziemy się starali zagrać jak najlepszy sezon.
Drużynę pan dopiero pozna, ale może są piłkarze, których zna pan osobiście i coś może o nich powiedzieć.
No, kilku znam zawodników. Myślę, że poznam też resztę i to w stosunkowo szybkim czasie, bo mało tego czasu mamy do pierwszego meczu. Prywatnie no, myślę, że kilku tam powiedzmy Rafał Leszczyński, gdzieś tam człowiek z Mazowsza, powiedzmy nie znamy się, ale z piłki to gdzieś tam nasze drogi się spotykały. No, Kamil Wojtyra, prowadziłem Kamila w Skrze Częstochowa. Myślę, że pozostałych zawodników bardzo szybko, bo muszę poznać, bo mamy mało czasu.